One fixture.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Please welcome our visitors, Bolton Wanderers, and your Shrewsbury Town.
Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
The Shrewsbury Town lineup.
Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych.
Number 1, Marco Malucci. Number 7, Carl Winchester.
Shrewsbury Town zmierzy się z Bolton Wanderers.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy.
Number 5, Morgan Deany. Number 22, Jed Huntley.
Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Number 33, Tom Flanagan. Number 26, Jordan Shipley. And number 20, Tom Bayliss.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu 1-5-3-2.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż 8 graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Na papierze wygląda to na 1-5-3-2, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle.
Thank you.
Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
Enjoy the game.
No to zaczęło się. Perry zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie. Jest strzał. Dobra, spokojna interwencja. O, tak kasuje się akcję przeciwnika.
Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Morley ma wsparcie, by to rozegrać. Może coś być z tego podania. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Morley. Mamy uderzenie. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Piłka znowu zatrzymuje się na linii obrony. Może im dać prowadzenie. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Dempsey. Nie układa się dla miejscowej drużyny korzystnie ta pierwsza połowa. Zbliża się przerwa. Okazja, by omówić błędy.
Po tej bramce trochę uszło z nich powietrze, ale w szatni będzie można podpompować atmosferę w drużynie. Na pewno trzeba rzucić nieco więcej sił do ofensywy i zagrać na limicie, żeby znaleźć wyrównanie.
Dobra akcja. Obrona może być w opałach. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Bowman. Tak się powinno stopować ataki rywala. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
I ruszyła pierwsza połowa.
Może im dać prowadzenie. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie. Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Dempsey. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Przegrywają jednym golem, lecz nie tracą głowy. Spokojnie budują akcję ofensywną. Ryzykownie, ale skutecznie. Cofa na przedpole. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Baxter. Jest pod presją. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
We've had a mobile phone handed in. If you've lost your mobile phone, can you please make your way to reception after the game?
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
Thank you.
Bez faulu, czyściutki odbiór. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu, o ile ta akcja się powiedzie. Decyduje się na indywidualny rajd. Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Sekundy lecą nieubłaganie. Odczuwalne są już trudy tego spotkania, ale miejscowa drużyna wciąż szuka sposobu na obronę gości.
Wszyscy tu sobie chyba zadają pytanie, czy ta jedna bramka o wszystkim zdecyduje. Bywają takie mecze, w których wygrywa ten, kto pierwszy strzeli, ale nie przesądzajmy, tu się może jeszcze wiele wydarzyć.
Koniec spotkania! Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
Cóż, Tomku, chyba nikt nie lubi przegrywać, ale zwłaszcza trudno się z tym pogodzić, gdy wynik był na styku. Drużynie do tabeli ligowej dopiszemy jednak bezlitosne 0 punktów.
Myślę, że grając tak dalej, na pewno jeszcze bardziej ugruntuje swoją pozycję w zespole.
Przed meczem na pewno zwrócono na niego szczególną uwagę, ale nie udało się go upilnować i dał swojej drużynie prowadzenie. Myślę, że postawą w tym spotkaniu pokazał, że to od niego należy zaczynać ustalanie składu.
No to zaczęło się. Może im dać prowadzenie. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie. Decyduje się na indywidualny rajd. Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz.